Dzień dobry. Wiosna przywitała nas w tym roku piękną pogodą, a ja dzisiaj witam Państwa równie pięknym samochodem, jakim bez wątpienia jest Mercedes SL 320 serii R129. Przed nami egzemplarz przedliftowy z 94 roku produkcji z przebiegiem niespełna 70 tysięcy mil, co daje około 112 tysięcy kilometrów. Egzemplarz sprowadzony do Polski ze Stanów już kilka lat temu. Ostatnie kilka lat spędził w większej kolekcji samochodów, wyjątkowych samochodów klasycznych. A dzisiaj macie możliwość zakupienia tego pięknego egzemplarza, który jest zachowany w fenomenalnym stanie blacharskim, w pięknym stanie karoserii oraz w wyjątkowym stanie podwozia. To są najważniejsze aspekty, jakie powinniśmy brać pod uwagę, kupując samochód tego typu, czyli samochód klasyczny, kolekcjonerski, bo takiego określenia można użyć przy takim stanie zachowania. Żadnych wgnieceń, żadnych obić, żadnych zarysowań, a to wszystko przy zachowaniu około 90% fabrycznego lakieru. Samochód miał drobną szkodę prawym przodem. Do tego za chwilę wrócę, pokażę zdjęcie, jak to wyglądało. Nic groźnego, a jedynie kosmetyka. Zobaczcie, jak wyglądają detale, kierunkowskazy, lampy. To wszystko tutaj jest w zadziwiająco dobrym stanie, jak na ten wiek pojazdu, jak na samochód pochodzący ze Stanów, gdzie narażony był na działanie wysokich temperatur. Czy większość samochodów była narażona na takie trudne warunki atmosferyczne, letnie, szczególnie w wersji cabrio. To również widać po wnętrzu, że ten samochód nie przebywał wiele na słońcu. Wskazują na to wszystkie plastiki czy elementy drewniane. Skórzana tapicerka jest w bardzo dobrym stanie. Oczywiście nosi typowe ślady użytkowania, normalne dla tego typu samochodu. Natomiast jest to stan oryginalny, nieodnawiany.
Kierownica niewytarta, nieodnawiana. Drewno z połyskiem, lecz niestety posiada jedno pęknięcie. Nagłośnienie Bose. Wykładziny również czyste, niewyblakłe. No i jedna z najważniejszych spraw. Tak wygląda podwozie w 30-letnim samochodzie. Fabryczny układ wydechowy. Praktycznie w ogóle nie ma korozji. Coś pięknego, w jakim stanie jest podwozie tego samochodu. Możliwość zakupu takiego auta uważam za niebywałą okazję. Patrzcie, jak tutaj wyglądają mocowania wahaczy, zaciski czy felgi. Pod maską mamy tutaj rzędowy silnik sześciocylindrowy o oznaczeniu M104, jeżeli dobrze pamiętam. Silnik lubiany przez tuningowców, którzy z tego co słyszałem potrafią wyciągnąć z tego silnika nawet 800 koni bez ingerencji w układ korbowo-tłokowy, który takie moce po prostu wytrzymuje. Silnik, który ma dobrą kulturę pracy, jest wystarczająco elastyczny, ma 231 koni seryjnie, a przy tym jest stosunkowo niedrogi w obsłudze.
Ostatnie kilka lat samochód spędził w większej kolekcji samochodów i ze względu na postój należy wykonać wymianę oleju, płynów oraz filtrów. Ale jego stan spowoduje, że ktoś będzie się cieszył tym samochodem jeszcze przez wiele, wiele lat. Zaczyna kropić deszcz, także się pośpieszymy. Pokażę Państwu jeszcze uszkodzenie, o którym mówiłem. Tak samochód był uszkodzony. Natomiast maska silnika została wymieniona na nową, więc jedynym elementem, który wskazuje drugi lakier, jest prawy przedni błotnik, ponieważ był on tutaj, w tym miejscu widać, gdzie był lekko zagięty. To jest jedyne miejsce, gdzie wykazuje on zwiększone wartości. Jest historia jakichś polskich faktur, jest historia ze Stanów, faktura za zakup maski na 2,5 tysiąca złotych. Jest też Carfax, który jest czyściutki. Jak dobrze pamiętam, samochód miał dwóch właścicieli. Chyba ojciec i córka, jak dobrze pamiętam, pod tym samym nazwiskiem. Jak dobrze widzę, to mamy chyba tutaj nawet zbiornik kanisterek na paliwo. Ale najważniejszy stan. Tutaj nie ma jakichkolwiek śladów wilgoci. Zamknijmy sobie jeszcze dach. Rozpoczynam procedurę.
Ok, procedura została zakończona. A tak wygląda soft top, miękki dach, który w mojej ocenie wygląda na fabryczny. Tak, myślę, że to jest pierwszy fabryczny dach tego samochodu, który oprócz tego, że szybki zdążyły sobie zmatowieć, to w całości wygląda tak jak te szwy tutaj, czyli jak nowy. Także, szanowni Państwo, polecam do zakupu tak pięknej rzeczy, tak pięknego samochodu, który jeżeli będzie utrzymany w takim stanie jak przez ostatnie 30 lat, na pewno odwdzięczy nam się co najmniej brakiem utraty wartości oraz przyjemnością posiadania. Pozdrawiam serdecznie, do następnego. Hej.